Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam dokładnie krok po kroku, jak zrobić bardzo prosty tort bez tynku. W środku będzie bita śmietana i galaretka z owocami oraz krem czekoladowy i owoce leśne. Wszystkie składniki jak zawsze będą wypisane na filmie, ale znajdziecie je również w opisie filmu wraz z czasem pieczenia biszkoptu. Zaczynamy sobie od przygotowania biszkoptu. Ja go upiekłam dzień przed składaniem tortu, czyli jeśli tort na przykład dacie w sobotę, to ja go upiekłam w piątek. Możecie to również zrobić dwa dni przed podaniem tortu, nie będzie to wielka różnica. Do miski wbijamy sześć jajek i wrzucamy sto osiemdziesiąt gramów cukru. Pamiętajcie, aby jajka wyjąć z lodówki co najmniej godzinę przed robieniem biszkoptu. I całość ubijamy na najwyższych obrotach miksera. W tym czasie, gdy jajka z cukrem się ubijają, do dwustu czterdziestu gramów przesianej mąki dodajemy półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. W tym czasie, gdy wymieszaliśmy sobie mąkę, nasze jajka już powinny się ładnie ubić z cukrem. Teraz zmniejszamy obroty miksera i dodajemy dwie łyżki wody. Dosłownie chwilę mieszamy i wyłączamy mikser. Teraz dodajemy do naszej masy na dwie trzy tury mąkę z proszkiem i wszystko mieszamy ze sobą szpatułą. Robimy to delikatnie, aby nie odpowietrzyć ciasta. Pamiętajcie, aby szpatułą dosięgać aż do samego dna miski. Mieszania na tym etapie nie można za bardzo przeciągać, ponieważ biszkopt nie będzie tak puszysty. I gdy masa będzie gładka i nie będzie widać już żadnych grudek mąki, przelewamy ją do foremki. Blaszkę wykładamy tylko od dołu papierem do pieczenia. Biszkopt wyrównujemy, a następnie wstawiamy do piekarnika. I pieczemy w stu siedemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około czterdzieści minut do suchego patyczka. Po upieczeniu biszkopt zrzucamy z czterdziestu centymetrów na blat i zostawiamy na chwilę do ostygnięcia. Po dosłownie pięciu minutach wykrajamy go nożem z rantu, następnie przekręcamy do góry nogami na kratkę i tak zostawiamy do ostygnięcia. Gdy ostygnie, możecie go później przykryć ściereczką, aby nie wysechł. I już następnego dnia zaczynamy robić galaretkę oraz kremy do środka tortu. Do trzystu mililitrów wrzącej wody dodajemy jedno opakowanie galaretki truskawkowej albo malinowej i wszystko mieszamy. Do takiej galaretki dodajemy około dwieście do dwieście pięćdziesiąt gramów owoców leśnych, malin albo porzeczek. Ja użyłam tutaj mrożonych, więc galaretka mi szybko stężała. Jeśli użyjecie świeżych, to galaretka będzie zdecydowanie dłużej tężeć. Galaretkę odstawiamy na bok i teraz zabieramy się za robienie kremu śmietankowego oraz czekoladowego. W misce mam już dwieście pięćdziesiąt gramów mascarpone, dolewam do tego teraz sześćset mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej i wszystko ubijam na najwyższych obrotach miksera. Pamiętajcie, aby mascarpone oraz śmietanka były wyjęte prosto z lodówki. Wtedy ubiją się Wam najszybciej.
Gdy śmietanka oraz mascarpone będą tak ubite na trzy czwarte, dodajemy do nich sześćdziesiąt gramów cukru pudru oraz dwa opakowania fiksu do śmietanki. I wszystko ponownie krótko ubijamy. Masa powinna być dość sztywna i mieć konsystencję taką, jak widzicie tutaj na filmie. Teraz przekładamy około dwie trzecie, trzy czwarte do drugiej miski albo rękawa cukierniczego. Natomiast do pozostałej masy wlewamy osiemdziesiąt gramów rozpuszczonej czekolady. Ja użyłam tutaj czekolady gorzkiej. I teraz wszystko bardzo szybko ubijamy, ponieważ czekolada bardzo szybko tężeje w zimnej śmietance. Możecie krem też przemieszać po chwili szpatułą, ponieważ mikser nie zawsze wszystko dobrze zbiera z brzegów miski. I po chwili ubijania nasz krem jest już gotowy. Teraz możemy zacząć składać tort. Wcześniej upieczony biszkopt pokroiłam sobie na trzy blaty i odwróciłam go do góry nogami, także teraz górna część biszkoptu jest na spodzie tortu. Biszkopt nasączamy herbatą z miodem i sokiem z cytryny. Mi do nasączenia wystarczyła niecała szklanka takiej herbaty. Herbata powinna być lekko ostudzona. Teraz na nasz nasączony biszkopt wykładamy lekko ponad połowę kremu czekoladowego. Na to kładziemy Wasze ulubione owoce. Ja tutaj użyłam mrożonych owoców, możecie użyć również świeżych. I kładziemy resztę kremu czekoladowego na górę. Wszystko wygładzamy i rozsmarowujemy, aby było mniej więcej równo. I teraz boki obramowywujemy sobie naszym kremem śmietankowym, który wcześniej zostawiliśmy. Krem śmietankowy po odłożeniu go z miski powinien być cały czas w lodówce. Możecie wyłożyć go łyżką, chociaż ja polecam Wam to zdecydowanie robić rękawem cukierniczym, ponieważ jest o wiele łatwiej i estetyczniej. Gdy zrobimy takie dwie warstwy naszej śmietankowej obramówki, kładziemy kolejny blat biszkoptu. Ja wcześniej niechcący położyłam biszkopt i Wam tego nie nagrałam, ale chciałam Wam pokazać, jak to wszystko wygląda, więc ponownie go zdjęłam i dlatego widzicie tutaj teraz na kremie takie okruszki biszkoptu. Teraz blat biszkoptu lekko dociskamy, a następnie znowu nasączamy herbatą z sokiem z cytryny i miodem. Na ten blat teraz wykładamy trochę kremu śmietankowego, a następnie go rozsmarowywujemy.
Po środku jeszcze robimy kółko oraz tak jak poprzednio obramówkę. Teraz wykładamy naszą prawie stężałą galaretkę z owocami. I ponownie jeszcze wyciskamy taką obramówkę z kremu śmietankowego. Ja nie zużyłam tutaj całej tej galaretki, trochę mi później zostało i zjadłam ją po prostu z resztą bitej śmietany. Na górę należy jeszcze wycisnąć trochę kremu śmietankowego, ponieważ jeśli tego nie zrobicie, to biszkopt nie przyklei Wam się do galaretki i tort może Wam się rozpaść. Śmietankę rozsmarowujemy łyżką lub szpatułą, a następnie wykładamy ostatni blat biszkoptu. Ten biszkopt należy nasączyć od spodu i widzicie, jak to mniej więcej zrobić w prawym dolnym rogu filmu. Ponownie dociskamy i tort teraz możecie wstawić do lodówki na około trzy cztery godziny, najlepiej na całą noc, albo możecie od razu ozdobić i dopiero wtedy wstawić do lodówki. Wszystko zależy, ile dni lub godzin przed imprezą robicie tort. Ja polecam Wam ozdabiać tort dopiero w dniu imprezy. Górę tortu posmarowałam zwykłą bitą śmietaną. Na to wylałam takie paski z czekolady. Oraz dodałam jeszcze takie rozetki z pozostałej bitej śmietany. Ja robię zawsze metodą zegara, czyli wyciskam sobie naprzeciwko cztery rozetki, a następnie pomiędzy każde rozetki wciskam jeszcze dwie. Ponieważ pod koniec zostało mi dość dużo tej bitej śmietany, postanowiłam, że wycisnę jeszcze jedną warstwę na rozetkach. Na sam koniec pomiędzy rozetki wcisnęłam takie ciasteczka amaretti. W rozetki wbijam jeszcze orzechy laskowe w czekoladzie.
oraz listki mięty. I taki tort można jeszcze wstawić na chwilę do lodówki, aby kubki kremu stężały i jest już gotowy. Najlepiej kroić go nożem umoczonym w gorącej wodzie. Kremy wychodzą bardzo stabilne, a tort prezentuje się moim zdaniem bardzo ładnie i jest idealny na letnią czy wiosenną imprezę. Smacznego!